Cześć, z tej strony Ania, witam Was na kanale Książkamikaze i dzisiaj mam dla Was kolejny vlog czytelniczy. Co będę czytać w tym okresie końcoworoczno-noworocznym i sylwestrowym? Tak, będę kończyć Martwca Kasi Puzyńskiej. Poza tym zacznę sobie Pół roku na Saturnie, książkę, o której usłyszałam kiedyś w radiu i potem zauważyłam ją gdzieś tam w internecie i stwierdziłam, dobra, dajemy szansę. To jest o jakiejś dziewczynie, która ma pół roku wolnego i jest w Korei i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Poza tym wezmę sobie jakiegoś audiobooka na pewno, ale o tym już opowiem później. Na pewno zobaczycie jakieś tam przebitki sylwestrowe, noworoczne, także zapraszam Was do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam w nowym roku i przychodzę z pierwszym w tym roku update'em czytelniczym i zacznę od książki Pół roku na Saturnie, którą skończyłam jeszcze w starym roku i to moja ostatnia książka 2021 roku. To jest dziwna książka, ponieważ właściwie czytając ją miałam wrażenie, że ja bym mogła coś takiego napisać, ale może niekoniecznie <laughs> powinnam to robić i tak samo nie jestem do końca pewna, czy autorka powinna tą książkę pisać. O czym jest ta książka? Książka Pół roku na Saturnie opowiada o dziewczynie, która wyjeżdża na stypendium do Korei i w pewnym momencie dostaje taki dar od losu, czyli pół roku życia bez jakiejkolwiek pracy i bez studiowania. Dostaje ocenę od jakiegoś tam profesora i on jej mówi, że nie musi przychodzić na żadne zajęcia, że ma zaliczone i że przez pół roku może sobie żyć w tej Korei. Dostaje stypendium, także po prostu dziewczyna postanawia, że będzie odkrywać siebie i będzie po prostu żyć i decydować o tym, jak to jej życie powinno się dalej potoczyć. Niestety w tej książce jest pełno chaosu. Ta dziewczyna codziennie wymyśla sobie nowe hobby, kupuje milion rzeczy, żeby to nowe hobby realizować, po czym właściwie nigdy nie spełnia jakichś tam swoich celów. I w sumie ta książka byłaby fajna, bo wydaje mi się, że każdy może się odnaleźć i czuć to samo co bohaterka, takie zagubienie, troszeczkę brak celu w życiu, ale z drugiej strony chciałoby się, żeby taka książka miała jakąś puentę, a ta w sumie wydaje mi się, że nie miała żadnej puenty. Skończyło się to pół roku laby dla tej bohaterki. Na tym koniec, kropka i właściwie co dalej? Nic ona jakby odkrywczego przez to pół roku nie zrobiła, nie doszła do żadnych wniosków i dlatego taki troszeczkę może zawód na koniec. Mimo to książka była, sprawnie się czytała, ja ją słuchałam sobie w audiobooku i w sumie to jestem taka skonfundowana.
Nie wiem, co myśleć o tej książce. Trochę mało tutaj było tej Korei. Ja może nie jestem jakąś koneserką tych klimatów, ale w sumie fajnie by się poczytało. Skoro już faktycznie ta dziewczyna przez pół roku siedzi w tej Korei, to można by coś przemycić więcej. Natomiast tego tutaj było mało. Ta książka kojarzyła mi się troszeczkę ze Szklanym kloszem. Oczywiście nie była taka hardkorowa. I z książką, której nie czytałam, ale wydaje mi się, że jest w podobnym klimacie, czyli Mój rok relaksu i odpoczynku. Wydaje mi się, że to jest coś w tym tonie. Zostawiamy tą książkę, to jest stary rok. Natomiast trochę stary, a trochę nowy to Katarzyna Puzyńska i Martwiec, o którym mówiłam w poprzednim vlogu i w sumie teraz nie mam za wiele do dodania, trochę tam ruszyłam, ale no tam wiadomo, zagadka się rozwija, dostajemy nowe wątki. Nadal nie wiem, kto tam zabił, kto porwał ten autobus, ale zobaczymy, co będzie dalej i nie będę może więcej mówić o tej książce. Słucham jeszcze w audiobooku książki doskonałej na nowy rok, pełen postanowień i budowania nowych nawyków i właśnie tytuł tej książki to Atomowe nawyki. Ogólnie książki też słucham w audio. Zaczęłam jej słuchać przed snem któregoś dnia i bardzo rozbudził mnie wbrew pozorom początek, w którym autor opowiada o tym, jak dostał na meczu baseballowym w liceum kijem gdzieś między oczy i tam pękły mu tam kości czaszki, oczywiście złamany nos, ale potem pojechał do szpitala, okazało się, że nie ma węchu, oprócz tam innych jakichś zaburzeń. Pielęgniarka kazała mu wydmuchać nos i powąchać jakiś tam soczek, a on wysmarkał ten nos i wypadła mu gałka oczna. Także trochę mnie to na początku rozbudziło. Ale później, oprócz takich właśnie różnych anegdot, autor opowiada o tym, jak odbudował poprzez stosowanie dobrych nawyków, jak odbudował później swoją tą karierę baseballisty po tym urazie. I cała książka jest pełna jakichś tam wskazówek. Część z nich jest w sumie takich oczywistych dla mnie, a część może jakichś nowych, ale w sumie nie wiem, czy to się przyda mi i komukolwiek. Nie wiem, czy tą książkę będę polecać. To tyle na razie. Wszystkiego najlepszego w nowym roku i do następnego.
Cześć! Najwyższa pora pożegnać się i zakończyć tego vloga, ale zanim to muszę jeszcze opowiedzieć o książkach, które udało mi się przeczytać i zakończyć, oraz o tych, które zaczęłam i będę kończyć sobie w tym miesiącu. Przede wszystkim, znaczy może nie przede wszystkim, ale pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać, jest Pół roku na Saturnie Magdaleny Sidz. Podtrzymuję moją opinię z poprzedniego update'u. Muszę jednak przyznać, że w sumie odkąd ją przeczytałam, zdarza mi się dalej myśleć o tej książce i dalej nie potrafię jej rozgryźć. Nie jestem pewna, czy może ja czegoś nie zrozumiałam, ale z drugiej strony wydaje mi się, że w tej książce nie było nic do zrozumienia i po prostu ona próbowała troszeczkę być czymś, czym nie jest, czyli takim współczesnym, filozoficznym podsumowaniem życia młodego pokolenia. Z jednej strony w wielu aspektach rozumiałam główną bohaterkę, ale z drugiej ta dziewczyna była tak przebodźcowana, wszystko musiała wyszukać w internecie, wszystko działo się na YouTubie, oglądała masę filmów, wszystko na przyspieszeniu, wszystko to było takie powierzchowne, jednocześnie kręciła się jak chomik w kołowrotku i momentami od tego natłoku jej myśli po prostu człowiek się męczył. Dalej nie umiem ocenić tak naprawdę tej książki, bo nie była ona ani dobra, ani zła i to tyle, co mogę o niej powiedzieć. Nie wiem, może ktoś mi wytłumaczy, o co w tym chodziło, bo wydaje mi się, że w zasadzie to o nic, albo jestem jakaś nieogarnięta, bo nie wiem, serio. Zostawmy to. Kolejną książką, którą zakończyłam i stało się to już w styczniu, jest Martwiec Katarzyny Puzyńskiej i za wiele Wam o tej książce nie powiem, ponieważ jest to 13. tom serii. Jeśli chodzi o sam wątek kryminalny, to mniej więcej już Wam mówiłam, o czym to jest. Dziewczyna w grobie być może żyła, kiedy ją tam zasypano. No i rok wcześniej porwany autobus, tajemnica, nie wiadomo co się z tym autobusem i z jego pasażerami stało. Jeśli chodzi o rozwiązanie zagadki kryminalnej, to wydaje mi się, że to nie było najlepsze rozwiązanie w serii, ponieważ szczególnie jedna rzecz mnie tak zawiodła, ponieważ ten martwiec, ta osoba, która zabijała, on niektóre swoje ofiary zabijał, dobra, byli to zabije, okej, spoko, bez problemu. W sensie nie był... Zagadka była owszem, ale jeśli chodzi o to, dlaczego ta osoba zabijała, to było takie po prostu, nie było to wytłumaczone, dlaczego, jaki jest motyw jakby do końca. Takie po prostu. Mam nadzieję, że to nie jest spoiler. Jeśli to jest spoiler, to przepraszam. Mam nadzieję, że to nie jest spoiler. Serio mam nadzieję, że to nie jest spoiler. Dalej. Kolejna książka to Atomowe nawyki. Zakończyłam ją w audiobooku. Książka bardzo fajna, napisana w taki spoko, nienapuszony sposób. Dobrze się jej słuchało. Było sporo przykładów jakichś tam z życia, przykładów badań. Były też konkretne przykłady i zasady o tym, jak budować dobre nawyki, co robić, by pozbywać się tych gorszych nawyków. Jak dla mnie spoko. Nie wiem, czy skorzystam z tych rad, bo być może mi się nie będzie chciało i nie będę miała ku temu możliwości po prostu, ale generalnie bardzo polecam, jeśli kogoś interesują te klimaty. Później zaczęłam sobie czytać Nevermoor, czyli coś, co wybrałam do akcji Styczeń jest kobietą, ale też w sumie chciałam to po prostu przeczytać. Jest to młodzieżówka, która nazywana jest Harrym Potterem w spódnicy. Mamy dziewczynę Morrigan, która jest przeklętym dzieckiem i jej życie ma się zakończyć w 12 urodziny, czy jakoś tam jak będzie miała 12 lat po prostu, w wieczór przesilenia, ponieważ po prostu wszystkie przeklęte dzieci umierają w wieku 12 lat. Mam nadzieję, że coś teraz nie mylę. Zobaczymy, co będzie dalej. Na pewno będę o tym opowiadać w kolejnym jakimś filmie. Ostatnia książka, o której jeszcze powiem na tym vlogu i kolejna też z akcji Styczeń z kobietą, to Harda Elżbiety Cherezińskiej.
Opowiada ona historię Świętosławy, czyli siostry Bolesława Chrobrego. Na pewno kojarzycie tę autorkę i kojarzycie tę książkę. Jest bardzo znana. To powieść historyczna. Powiem Wam, że mimo że jest tutaj bardzo dużo faktów, bardzo dużo jakichś tam imion, nazw plemion, są tutaj jakieś tam polityczne sprawy, historyczne właśnie jakieś tam potyczki, walki. Muszę przyznać, że mimo to książka się mega dobrze i płynnie czyta. Także w sumie to się jej bałam. Też średniowiecze nie jest jakimś tam moim ulubionym okresem historycznym, ale wydaje mi się, że ta książka ma naprawdę duży potencjał i jestem mega zaciekawiona, co będzie po prostu dalej. Na tym koniec mojego vloga sylwestrowo-noworocznego. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, już to chyba życzyłam w którymś poprzednim filmie. I zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania filmu i w ogóle do komentowania. Dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!